Subskrybując kanał, oceniając i komentując ten film, doceniasz moją pracę i wspierasz rozwój mojego kanału.
E, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym materiale z gry Gothic Diccuric modyfikacji do gry Gothic jeden. Mm, Jak widzicie, mam łuk na plecach, znalazłem go niedaleko startu, tak naprawdę wystarczyło wskoczyć na e, jedno zabudowanie. E, Mam też kolejny poziom, to udało mi się zdobyć między e, nagrywaniami. Dzisiaj zajmiemy się zadaniami albo Graverianem, albo Taliassanem. Ja zdecydowałem, że zaczniemy od zadań e, próby dla Taliassana. E, No i jeśli zajmie nam to więcej niż jeden odcinek, oczywiście będą to nazwane odcinki zadania Taliassana jeden, dwa czy coś takiego. Nie przedłużając, e, zaczynamy. Skoczę do tego maga, e, zobaczymy, co ma nam do powiedzenia. Taliassanie, e, przyjmuję twoją propozycję.
Auch wenn es ein Risiko ist.
Nawet jeśli to ryzykowne, będę dla ciebie pracował.
Ich werde für dich arbeiten.
Co mam zrobić?
Was
E, Dobrze, jak wszyscy tutaj, ja także chciałbym wrócić w łaski Berengara.
Gut, wie wir alle hier möchte auch ich wieder in Berengars Ansehen steigen.
Chcę znów dla niego pracować.
Es gibt aber drei Leute hier, die großen Einfluss auf unseren Anführer haben.
Jednakże Meldipie, ten zakłamany pies, jest na służbie u Berengara, lecz tam są jeszcze trzy osoby wywierające spory wpływ na naszego przywódcę.
Leute, die, neben Gravian, als seine persönlichen Berater gelten.
Uchodzą one za jego osobistych doradców. Mogliby mi pomóc.
Wer sind sie?
Co to za osoby?
Rafa, Pitt und Slade.
Rafa, Pyt i Slade. Zaproponuj im pomoc i powiedz, że będziesz dla nich pracował.
Biete ihnen deine Hilfe an und sage, dass du für sie arbeitest, wenn sie bei Berengar ein gutes Wort für mich einlegen.
Jeśli szepną o mnie dobre słówko przy Berengarze.
Was könnte ich schon für diese Männer tun?
No a co mógłbym dla nich zrobić? Raczej sami potrafią podołać wszystkim swoim zadaniom, albo mają robotników, którzy za nich harują.
Ich schätze, sie pflegen ihre Arbeit selbst zu erledigen, oder sie haben Handlanger, die für sie...
Das kann alles sein, aber glaub mir, sie haben immer irgendwelche Pläne, bei denen ein unschuldig wirkender Jugendlicher wie du gerade gerufen kommt.
E, To być, to może być wszystko, wierz mi jednak, zawsze mają jakieś plany, w których niewinnie wyglądający chłopiec taki jak ty będzie jak znalazł.
Niemand würde vermuten, dass du in ein unsauberes Geschäft verwickelt bist.
Nikt nie zacznie podejrzewać, że jesteś zamieszany w jakieś nieczyste sprawy i wykorzystają oni tą przewagę.
Und diesen Vorteil...
Gut, ich werde es versuchen.
Dobrze, spróbuję.
Am besten, du lässt jedem von ihnen einen Brief schreiben.
E, Niemniej będę miał z tego korzyść tylko wtedy, gdy zamiast nagrody otrzymasz list.
Einen Brief, in dem sie meine Fähigkeiten
List, w którym będą wychwalać moje umiejętności. Okej, okay. Spróbujmy ten pierwszy krąg magii, chociaż nie, nie mam żadnych tak naprawdę zaklęć na pierwszy krąg magii, więc wydaje mi się, że to jest zbędne. Możemy też pogadać tutaj z krawcem, gdzieś tutaj był krawiec, no bo y, jeszcze z nim nie gadaliśmy. Krawiec, siemano, no przestań, przestań pić, y, w alkoholizm wpadniesz. Krawcze, y, cześć.
Hallo.
Was willst du? Es ist noch nichts fertig, du kannst also noch nichts abholen.
Czego chcesz? Jeszcze nic nie jest gotowe, więc nie możesz niczego odebrać. Y, jakie odzienie robisz?
Was für Gewänder fertigst du an?
Podziwiam twoją artystyczną pracę.
Ich mache die Roben für die Magier.
Kroję i szyję szaty dla magów.
Kannst du mir eine verkaufen?
Możesz mi jedną sprzedać?
Wenn du ein Magier bist, bekommst du sie ohne ein einziges Silber zu zahlen.
Jeśli nie jesteś magiem, otrzymasz ją bez złamanego grosza. Kupić jej nie można, wtedy każdy mógłby podszywać się za maga i szwendać tam, gdzie mu się żywnie podoba.
Kaufen kann man sie nicht, sonst könnte ja jeder mit einem Magier...
Wkrótce będę uczniem Taliassana.
Ich werde wahrscheinlich bald Lehrling von Taliassan.
Szata to odpowiedni podarunek.
Eine Robe ist doch ein passendes Geschenk.
Dzięki niemu Taliassan już od pierwszego dnia będzie życzliwszy.
Dadurch wird mir Taliasan schon vom ersten Tag an wohlgesonnen sein. Einverstanden.
W porządku. Oto srebro. Aha, bo sto złotych
Hier ist das Silber.
Wenn du das Silber von Taliasan hast, sag mir nicht, wo er es aufgetrieben hat.
monet chciał. Jeśli to srebro masz od Taliassana, to nie mów mi, skąd je przytrzasnął. Nie chcę się nic spakować.
Ich will davon lieber nichts wissen.
Trzymaj, oto szata. No i spoko, mamy szatę.
E, mogę tą szatę założyć. E, natomiast może mi się ona przydać w pewnym zadaniu, e, które właśnie będziemy wykonywać. Ja trochę poczytałem o tym, w jaki sposób te zadania wykonywać. Nie do końca są te opisy jasne. Można znaleźć poradnik do Diccurica. No i trochę pomaga, natomiast nie całkiem. Niektóre opisy jednak się nie zgadzają do końca z tym, w jaki sposób te zadania należałoby wykonywać, ale zawsze naprawdę, zawsze trochę jednak to ułatwiają, bo tutaj jednak twórcy tej modyfikacji nie do końca spisali się tak jak należy. Bardzo fajne te zadania są, natomiast nie do końca są intuicyjne, tak bym rzekł. Dobra, tutaj mamy jednego z tych najemników, do których powinniśmy podejść. E, mamy go, no i do niego musimy zagadać. Rafa, e, co mogę dla ciebie zrobić?
Kann ich etwas für dich tun?
Was ist denn jetzt los?
E, co jest?
Wer bist
Kim jesteś?
Mein Name ist Ardaric, ich suche Arbeit.
E, na potwierdzenie umiejętności jest tylko jeden dowód.
du?
E, dobra, normalnie wykopałbym cię za drzwi, ale masz szczęście.
Normalerweise würde ich dich keines Blickes würdigen, weil mir meine Zeit zu kostbar ist. Aber du hast Glück.
Przypadkowo znalazłem się w nieciekawej sytuacji, a ty mógłbyś
Ich bin in einer Not.
Ich werde es versuchen.
im pomóc.
Nur als Belohnung verlange ich, dass du Taliassan bei Berengar lobend erwähnst.
Spróbuję, ale w nagrodę żądam, byś pochwalił Taliassana przed Berengarem. Najstosowniejszy byłby dokument, którym następnie przekazałbym Taliassanowi.
Am sinnvollsten wäre ein Schriftstück.
Hmm, jesteś zasłużonym człowiekiem Taliassana, co?
Du stehst wohl bei Taliassan in der Kreide, was?
Ale w porządku.
Aber gut, dich kostet es nichts, eine Notiz zu verfassen.
Napisanie listu nie, nic nie mnie kosztuje. Jeśli uda ci się podołać zadaniu, które ci powierzyłem, dostaniesz ten list pochwalny.
Wenn es dir gelingt zu erledigen, was ich dir aufgebe.
Also, was kann ich für dich tun?
Czyli co mam dla ciebie zrobić?
Vor der Burg hast du sicherlich schon einmal die Waschhäuser gesehen.
Zapewne widziałeś już pralnię znajdującą się zaraz przed twierdzą?
Dort, wo die Frauen arbeiten.
Tam, gdzie pracują kobiety?
Ja und?
No i?
Ich möchte, dass du Lynn, eine Frau, die dort arbeitet, hier zu mir herbringst.
Chciałbym, żebyś przyprowadził do mnie Lynn, jedną z praczek. Być może zauważyłeś już, że do kobiet ma prawo wyłącznie Berengar.
Vielleicht hast du schon mitbekommen, dass Frauen... Ständig will er sie unter seiner Aufsicht wissen.
Stale chce mieć nad nimi nadzór.
Die Frauen verlassen die Burg nur, um Wäsche zu waschen.
Opuszczają twierdzę jedynie po to, by zrobić pranie. Lynn i ja jesteśmy...
Lynn und ich sind...
W każdym razie musisz się tutaj bezzwłocznie
Ja, jedenfalls wirst du sie nicht
Aber wie kommen die Frauen überhaupt in die Burg?
przyprowadzić. Ale jak właściwie kobiety dostają się do twierdzy?
Morgens werden sie von einer Wache zu den Waschräumen gebracht und abends werden sie abgeholt und zurück in die Burg.
Rano zabierane są przez strażnika do pralni, a wieczorem odbierane i prowadzone z powrotem do twierdzy.
Ich werde mir was überlegen, um dir zu helfen.
Jeszcze to przemyślę.
Ich gehe jetzt in die Stadt.
E, wybieram się teraz do miasta, w razie czego wiesz, gdzie mnie szukać.
Du findest mich in der Hütte neben dem...
No i super. E, to jest jakiś plan.
Mogę.
Ja mam tą szatę, która powinna mi naprawdę ułatwić to zadanie. E, czy ułatwi? Nie wiem, zobaczymy. E, było napisane, że powinna ułatwić, więc tym się będę kierował. Było też napisane, że właściwie musimy... E, może ja z nią pogadam. Musimy znaleźć innego, innego gościa, e, który te kobiety przyprowadza. E, I on powinien się znajdować, powinien się znajdować tutaj na placu. Mm, Jeśli się nie będzie znajdował, to może się znajdować nad Taliassanem. Mniej więcej w takich, w takich miejscach. Czy to coś da? Nie wiem. O, widzę go. Widzę go, bo ja już wiem, jak on wygląda.
Zapewne masz rację.
Czy jest z nim kwestia dialogowa? Kiedyś próbowałem, nie było żadnej. Rafa.
To się już więcej nie powtórzy.
Masz kwestię dialogową? Nie ma kwestii dialogowej, ale to on je przyprowadza. Natomiast mam szatę maga, którą teoretycznie właśnie powinienem wykorzystać, bo tutaj proszę bardzo, kupiłem szatę maga, ale coś mi mówi, że jeszcze będę jej do czegoś potrzebował.
Tak długo jak mnie to nie być
No i właśnie ona teoretycznie powinna się tutaj przydać, gdyż w poradniku mamy napisane, że właśnie mam iść do pralni z tą szatą, powiedzieć strażnikowi, że właśnie przychodzę po pranie. Taka roz- rozmowa jest możliwa. No i mam dać Lynn tą szatę. No i zobaczymy, czy to coś pomoże. Mam nadzieję, że tak, no bo chciałbym te zadania wykonywać dosyć, dosyć sprawnie. Dobra, mój ty strażniku.
Siema.
Was willst du hier?
Hej, czego tu chcesz? Eee, mam odebrać pranie.
Ich soll die Wäsche abholen.
Okay.
Dobrze. No i wchodzę. sto expa dostałem. Miło. Eee, nie trzeba z nim gadać, można przyjść dookoła, no ale sto expa to sto expa. Rafa mi przysłał.
Hallo, Rafa schickt mich. Ich soll dich zu ihm bringen.
Mam, do, mam się do niego zaprowadzić.
Was? Raphael hat dich geschickt?
Co? Przysłał cię Rafa? Czy niedługo znowu go zobaczę?
Dann werde ich ihn bald wiedersehen.
Nie mogę się doczekać. Czy możemy już iść?
Ich kann es kaum erwarten. Wann kann ich zu ihm?
Eee, dobra. Od początku.
Ich weiß noch nicht, wie ich dich hier herausbringen soll, aber ich finde schon einen Weg.
Nie mam pojęcia, jak się stąd wydostać, ale na pewno znajdę jakieś wyjście.
Beeil dich.
Pośpiesz się, poczekam na ciebie.
Ich warte auf dich.
Ich bin schon unterwegs.
Zaraz wracam. A ty masz jakiś pomysł?
Hast du vielleicht eine Idee, wie ich dich an der Wache vorbeibringen kann?
Jak ominąć strażnika?
Wenn ich einen Weg wüsste, wäre ich schon bei ihm.
Gdybym wiedziała, już dawno bym to zrobiła. Co za głupie pytanie.
Was für eine einfältige Frage.
Wenn ich nicht für Rafa arbeiten müsste, würde ich dir spätestens jetzt nicht mehr helfen.
Gdybym nie musiał pracować dla Rafy, nie pomagam ci.
Du bist doch fast noch ein Kind.
Jesteś jeszcze dzieciakiem, co masz zamiar zrobić?
Was willst du schon ausrichten?
No, trzymaj. To jest rozwiązanie.
Hier, Lynn, das ist die Lösung.
Trzymaj, Lynn, to jest rozwiązanie. Załóż tę szatę, kiedy pójdziesz do twierdzy odwiedzić Rafę.
Streif diese Robe über. Das ist die Kleidung eines Magiers.
Strażnicy wezmą cię za maga i wpuszczą do środka.
Wenn du damit zu Rafa in die Festung gehst, werden dich die Wachen passieren lassen.
Die Robe eines Magiers?
Szata? Świetny pomysł. W drogę.
Gute Idee. Also los.
Halt, mir fällt da gerade was ein.
Was ist denn?
Stój, coś mi się... Co takiego?
Wir können nicht gehen.
Nie możemy iść.
Was?
Co?
Seit Stunden hat kein Magier das Waschhaus betreten.
Już od wielu godzin żaden z magów nie odwiedził pralni.
Die Wache wird misstrauisch werden.
Strażnik będzie podejrzliwy, jeśli jakiś mag opuści pralnię, podczas gdy wcześniej żaden do niej nie wszedł.
Niemand kann ein Haus verlassen, das er nicht vorher betreten hat.
Dann schwimme ich einfach rüber ans Ufer.
Logiczne. Przepłynę po prostu na drugi brzeg.
Nein, die Söldner auf der anderen Seite würden dich sofort entdecken.
Nie, najemnicy po drugiej stronie natychmiast cię dostrzegą.
Dann versuch die Wache abzulenken.
To spróbuj odwrócić uwagę strażnika. Zagadaj go. Kiedy usłyszę, że dłużej z tobą rozmawia, to postaram się prześlizgnąć.
Verwickle ihn in ein Gespräch. Sobald ich höre, dass er länger mit dir redet, versuche ich mich wegzuschleichen.
No i tak zrobimy.
Okay, ich probiere das.
W porządku, spróbuję.
Wenn das nicht klappt, lass dir etwas anderes einfallen.
Jeśli się nie uda, wymyśl coś innego.
Ich versuche es.
Postaram się. No i właśnie, to nieintuicyjne było to otrzymanie szaty, dlatego to jest y, średnie rozwiązanie. E, powinno się udać. Strażnik pralni. E, usłyszałem pewną historię.
Ich habe da eine Geschichte gehört, die ist brüllend komisch.
Śmiałem się jak nigdy.
Geh weiter, Junge, ich hab zu tun.
Odejdź, chłopcze, mam robotę.
Przepuść mnie.
I jeszcze to.
Weißt du schon, dass Berengar...
Czy wiesz, że Berengar...
Lass mich in Ruhe.
Zostaw mnie w spokoju. Jeśli jest do powiedzenia coś ważnego na temat Berengara, dowiaduję się o tym z pierwszej ręki.
Wenn es was Wichtiges über Berengar zu erzählen gibt, erfahre ich es aus erster Hand.
Nie przeszkadzaj mi zatem w pracy.
Also stör mich nicht bei meiner Wache.
Przepuść mnie.
Nie udaje się. No to lipa. Lynn. Nie udało się.
Es klappt nicht.
Denk dir was aus.
Wymyśl coś. No, trzeba po prostu poczekać yy, na zmianę warty. No i musimy, musimy na to poczekać, nie? I, czyli, i wracam do strażnika, no i zobaczymy. O, następuje zmiana warty. Pojawił się nowy strażnik. Cudownie. Siemano. Koniec. Z tym nie muszę gadać, no ale widziałem, że nastąpiła zmiana warty, więc Lynn powinna teraz spokojnie przemknąć. Na zewnątrz wymieniają pranie.
Wir können gehen, draußen war gerade der Wachwechsel.
Super.
Gut, riskieren wir es.
Dobrze, zaryzykujmy. Będę zaraz za tobą.
Ich folge dir.
No i pięknie. No ale ładna ta szata maga. Naprawdę taka szata maga, że ma szata maga. No i Lynn udaje się. No i pięknie. Wejście do zamku to jest to.
Tak, mam nadzieję, że to jest to. Mateo, co chciałbyś wiedzieć?
Was willst du hier?
Eee, chcę pomówić z Rafą.
Ich will zu Rafa.
Gdzie znajdę Rafę?
Er treibt sich hier vor der Burgmauer um.
Wałęsa się przed twierdzą, łatwo go znaleźć.
Geh doch einfach zu ihm hin.
No i już nic.
Nichts.
Dann verschwinde.
Więc ruszaj w drogę, wiesz, że nie możesz wejść do twierdzy.
Du weißt, dass du nichts in der Burg zu suchen hast.
No i gdzie jest ten Rafa? No i gdzie on jest? Wałęsa się przed twierdzą, no jakoś gościa nie widzę po prostu. Może tutaj gdzieś stoi. No nie stoi. Wiecie co? E, ja się spotkam z wami, gdy tego Rafę znajdę, no bo bez sensu, żebyśmy tracili czas na poszukiwania. Dobra, moi drodzy, tak naprawdę jesteśmy z powrotem. To było bardzo krótkie cięcie. Ja wiem, gdzie jest Rafa. No to jest przecież ten koleś, który stoi sobie na ryneczku. E, więc jedyne, co musimy zrobić, to podejść do niego. Tylko razem z Lin, e, więc ona nie może za nami być e, zbyt daleko. E, musi być dosyć blisko, tak żeby ten Rafa wiedział, że ją faktycznie przyprowadzamy. E, więc e, moja droga Lin, chodź do mnie, no i idziemy tutaj do Rafy. Chodź, chodź. Pięknie biegniesz w tym stroju. No sto sztuk złota mnie to kosztowało, ale mam to. Proszę, oto twój list.
Ich bin dir so dankbar.
Jestem ci bardzo wdzięczna. Nawet nie wiesz, jaką radość sprawiłeś mi swoją pomocą.
Du weißt nicht, welches Glück du mir geschenkt hast.
Nareszcie mogę znów zobaczyć Rafę.
Endlich darf ich Raphael wiedersehen.
Cieszę się. Ale oddawaj szatę.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Dobra, mamy jeden z listów. Yy, a, dobra, Lynn, ty sobie idź. Mamy jeden z listów. Gdzie to są te listy? Taliassana, składniki, rekomendacja od Rafy. Proszę bardzo. Taliassan jest niezwykle uzdolnionym magiem i niezwłocznie powinniśmy udać się do niego po pomoc. Tylko z jego pomocą uda nam się poszerzyć wpływy. Powinien też wiedzieć coś na temat chłopca. Rafa. Chłopca, czyli na temat mój. Kolejny najemnik to jest Pyt. A też jest niedaleko. Tutaj zatrzymałem trochę Lynn. Udało się ją wyciągnąć, zadanko krótkie, nieskomplikowane, natomiast sam musiałem wpaść na pomysł, jak tutaj to uwolnienie Lynn zrobić. Mm, super. Szatę maga. No właśnie. E, pięknie, ale na to musiałem wpaść sam, więc to nie było takie proste. Chyba mi tutaj nikt nie będzie podpowiadał, Taliassan też nie. E, więc tak to wygląda. Kolejnym jegomościem, z którym powinniśmy pogadać, jest ten jegomość, który się kiedyś tutaj modlił, ale już go chyba nie widzę, czy widzę, gdzie on się modli? Tutaj jest. Proszę bardzo. No i mamy ciebie. Pyt. Siemano. Czy mogę coś dla ciebie zrobić?
Hey Pitt, kann ich was für dich tun?
Kann ich dir was aufs Maul hauen?
A czy mogę dać ci mordę? No serio?
Oh, hier hat einer schlechte Laune.
Och, humorek nie dopisuje.
Meine Laune ist so schlecht, dass ich dir gut was antun könnte, wenn du nicht...
Mój humorek jest tak kiepski, że mógłbym cię porządnie poturbować, jeśli nie znikniesz mi z oczu.
Hey, ich suche nur Arbeit und keinen Streit.
Hej, szukam pracy, nie guza.
Hau ab!
Padaj.
Okej. Pomoc dla Pyta. Z jakiegoś powodu Pyt jest strasznie wściekły, ja nie mogłem się dowiedzieć, co jest tego przyczyną. Jednak jestem pewien, że napisze mi ten list, jak tylko rozwiąże jego problem. E, trzeba by zagadać z kimś, może ktoś wie. Ej, najemnik, ty wiesz, co się dzieje z Pytem? Jakąś radę masz?
Hast du ein Para...
Ja, halte deine...
Nie wtykaj nosa w nie swoje sprawy. Gdzie znajdę?
Wo find...
A co mnie to interesuje? Bea Wengara. Dobra, nieważne.
Vergiss es.
Nieważne. No i co nowego?
Was gibt's?
Ein paar von den Söldnern haben bei ihrem letzten Einsatz im Wald schwere Bisswunden davongetragen.
To też nieważne.
Arme Schweine. Zum Glück sind unter den Magiern viele Heilkundige. Die kriegen die Verletzten schnell wieder auf die Beine.
No okej, kurde, no tutaj lipa. Nie zagadamy. Może ktoś tutaj jeszcze ma imię i chciałby mi pomóc. Najemnik, ty nie. Dobra, w drugą stronę. W drugą stronę, no bo komu, komu, komu mogę tutaj pogadać? Komu mogę przekazać tą informację, że Pyt nie chce ze mną gadać? Yy, tutaj nie ma nikogo. Ktoś, a, ktoś drzwi otwiera. A, Aserent. Yy, moje umiejętności bojowe. No nic mi nie podszkoli. Najemnik. Też nie. Gab. Może ty masz jakąś kwestię? Koniec. Też nie masz kwestii. No naprawdę jest problem.
Mam już dość tej paplaniny.
Bo nie wiem, z kim mam pogadać na, to ma, na temat jego zachowania.
Nie chciałbym być teraz.
No, Taliassana mógłbym teoretycznie wypytać i chyba tak należałoby zrobić, no bo nie do końca wiem,
Pogadajmy lepiej o czymś.
Że będą kłopoty.
kim tutaj należy pogadać.
Pogadajmy lepiej.
Sami najemnicy. Hmm.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Taliassanie, może ty tutaj dasz mi jakąś wskazówkę, no cokolwiek choć. A ty kim jesteś? Zwykłym najemnikiem. Ty, Taliassan. Dobra, masz tu list od Rafy. No to dużo mi nie, nie pomagasz, no jakbym potrzebował coś więcej niż ciebie tylko i wyłącznie. Co tu jeszcze jest? Najemnik. Też niewiele.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się
Lepiej się do tego nie mieszać.
Ktoś jest w środku? Nie. Tutaj jest jakaś chata?
Lepiej się w nic nie pakować.
Ale nikogo tutaj nie ma. Hmm.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Tutaj sam najemnik. Tutaj nikogo. Ja pobiegam po tym mieście, no i postaram się znaleźć jakiegoś jegomościa, z którym można by pogadać. Tu jest najemnik, to jest zwykły. No i zobaczymy, czy rozwiąże to zadanie.
Mam już dość.
I jesteśmy z powrotem. Wiecie, co zauważyłem? Że Pyt przyszedł tutaj na...
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Mm, nie wiem, co to jest, na targ, czy tutaj jak na jakieś miejsce spotkań najemników.
Nie.
I on często gada z tym krawcem. To jest jedyny koleś, który ma jakieś imię.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
No i można go o coś zapytać w ogóle. E, w ogóle chciałbym coś kupić.
Ich will nichts abholen.
Du willst etwas kaufen?
E, coś kupić?
Du hast doch gar kein Silber für das, was...
Przecież nawet nie masz srebra, za co posiadasz magazyny kilka szmacianych strzępów. Pokaż. I oto srebro, no, srebro.
Hier ist das Silber.
Wenn du das Silber von Talia
Super. Mam jeszcze raz szatę, fajnie, dobrze mieć szatę. Hej, ty i Pyt trzymacie się
Hey, du stehst doch öfter mit Pitt zusammen.
Und?
razem, czyż nie?
Ihr seid
Więc jesteście
Nie
befreundet, stimmt's?
kumplami,
chciałbym być
Ja,
prawda?
teraz w jego skórze.
und?
Tak, i?
Ich habe gerade versucht, mit Pitt zu reden, aber mehr als Beleidigungen bekam ich nicht von ihm zu hören.
Próbowałem właśnie porozmawiać z Pytem, ale oprócz obelg nic od niego nie usłyszałem. Chyba ma kiepski dzień.
Einen schlechten Tag?
Pyt ma ostatnio tylko kiepskie dni.
Das ist gut.
Hä?
Kiedyś takie
He?
Man hat ihn nachts an der
sprawy załatwiało się
Napadnięto go niedawno przy
Schildmauer überfallen.
inaczej.
zamkowym murze. Przeżył tylko dlatego, że złodziej go oszczędził.
Überlebt hat er nur, weil ihn der Dieb für tot hielt.
Po napadzie Pyt godzinami leżał przed twierdzą, nieprzytomny, ciężko ranny.
Nach dem Überfall lag Pitt. Sein gesamtes Silber hat ihm der Dieb abgenommen, aber was für Pitt viel schwerer wiegt, sein Schwert Glücksbringer ist auch.
Złodziej zabrał mu całe jego srebro, a co do Pyta, najgorszy jego miecz, zwiastun szczęścia, też został skradziony.
Ich wusste gar nicht, dass durch dieses Land Räuber ziehen.
Nie mam nie miałem pojęcia, że ten kraj odwiedzają bandyci.
Es sind auch keine Räuber.
Bo też nie ma tu żadnych bandytów, niewielu ich przybywa.
Hierher trauen sich nicht viele.
To był jeden z najemników, Rotrou. Yy, dobra. Yy, dlaczego Pyt nie pójdzie do Rotrou i nie wykłóci się o swoją
Wieso geht Pitt nicht zu Rotrou und erstreitet sich sein Recht?
Pitt und sein Aberglaube.
rację? Pyt i jego zabobony. Myśli, że bez swojego miecza nie wygra żadnej walki.
Er denkt, ohne sein Schwert.
Tak już jest.
Woher weißt du, dass es Rotrou war?
Skąd wiesz, że to był Rotrou?
Ich kenne die Vorgeschichte.
Znam całą historię. Pyt zachował się podle w stosunku do Rotrou.
Pitt hat auch Schindluder getrieben. Er hat Rotrou beim Kartenspiel ausgenommen, aber er hat mies gespielt.
Ograł go w karty, aczkolwiek grał uczciwie, tylko później Pyt rozpowiedział, że Rotrou jest teraz tak biedny, że zjada nawet najohydniejsze owadzie mięso, żeby nie paść z głodu.
Nur Pitt hat später rum erzählt, Rotrou war ziemlich übermütig.
Dość arogancko z jego strony, ale bez dwóch zdań to Rotrou jest złodziejem.
Aber Rotrou war der Dieb ohne Zweifel. Er hatte schon immer ein Auge auf Pitts Schwert gehabt.
Zawsze miał na oku miecz Pyta.
Was soll ich tun?
Dobra, co mam zrobić?
Was du tun sollst?
Co mam zrobić? Nie rozpowiadać nikomu tej historii, chociaż już i tak niemal każdy o tym wie.
Diese Geschichte nicht noch weiter rumerzählen.
Was weißt du über diesen Ort?
Co wiesz o tym miejscu?
Nichts. Wie?
Nic, jak wszyscy tutaj. Dobra, w porządku, zobaczę, co da się zrobić.
Ich werde sehen, was sich ausrichtet.
Genau. Setz dich in die Sonne und genieße den Tag.
Dokładnie, połóż się na słońcu, ciesz się dniem, tak długo jak czas na to pozwala. Okej, dobra, czyli do krawca. Z Pytem mogę pogadać? Nie, z Pytem nie mogę pogadać. A Rotrou. Mm, pomoc dla Pyta. Czyli Pyt jest tak wściekły, bo kradziono mu jego miecz. Zwiastun szczęścia. Krawiec powiedział, że złodziejem jest Rotrou. Yy, no i gdzie znaleźć tego Rotrou?
Nie powinieneś wierzyć we wszystko. Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
To jest pytanie yy, bardzo, yy, bardzo interesujące. Yy, natomiast wydaje mi się, że Rotrou jest yy, w okolicy tego miejsca, gdzie znaleźliśmy yy, jajo ścierwojada.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Yy, więc yy, chyba będę musiał tam się yy, udać.
Ludzie zawsze gadają.
No i też tam się spotkamy, żeby po prostu nie przedłużać e, całości.
Od razu wiedziałem, że to
Ja jeszcze skoczę, nauczę się siły plus dziesięć, także to jeszcze zobaczycie, e, gdy już się spotkamy. A wiecie co? W sumie nie, pokażę wam, e, jak biorę tą siłę, no bo jest jeszcze ciekawa informacja bo przy rozmowie z Alwinem, więc czemu by nie?
Kannst du meine St- Siła i zręczność.
Siła plus pięć, no i siła plus pięć. Super. Chcę mieć tyle siły, ponieważ założyłbym tą szatę. Tutaj muszę mieć y, siły dwadzieścia sześć, no i plus trzydzieści na strój krawiecki. Eee, trzydzieści, no to może, może mogę mieć problem. Co to jest? Okej. dziewięć punktów siły mi brakuje, ale tutaj naprawdę są fajne odporności, więc trudno, będę używał tego. No troszkę topór będzie gorszy, natomiast zdecydowanie lepiej już wyglądam. Strój krawiecki, no tą szatę mam fajną. Dobra, Alwin.
I za sto monet. E, gdzie jest Slade?
Weißt du, wo ich Slade finde?
Nein.
Nie, dość rzadko bywa w obozie.
Aber soweit ich weiß, ist er seit einer Woche wieder zurück.
Berengar wysyła go do innych krajów, ale co on tam robi, nie wiadomo. Masz jednak szczęście, w ciągu tygodnia powinien być z powrotem.
Aber er bleibt nie lang an einem Ort, dafür ist er...
Sag mal, Alwin, kannst du mir helfen, meine Redegewandtheit zu verbessern?
E, powiedz Alwin, czy możesz mi pomóc popracować nad moją wymownością?
Tut mir leid.
Kiedyś miałem księgę krasomóstwa, ale już od dawna jest z powrotem w bibliotece, u Filberta.
Ich hatte mal ein Rhetorikbuch, aber das ist längst wieder in der Bibliothek.
Kannst du es nicht holen?
Nie możesz jej odebrać? Nie da rady.
Das geht nicht.
Filbert nie chce mieć ze mną nic wspólnego, ale to inna historia.
Fiebler will zurzeit nichts mehr mit mir zu tun haben.
Aber wenn ich das Buch beschaffe, hilfst du mir, oder?
Ale jeśli uzyskam książkę, pomożesz mi, co? Chyba tak. Dobra, księga krasomóstwa, takie zadanie dostaliśmy. Do tego potrzebuję księgi krasomóstwa, która jest w posiadaniu Filberta. Może uda się ją zdobyć. Dobrze, ale na razie zajmijmy się tymi zadaniami. Ja lecę w okolice tego jaja topielca. No i moi drodzy, znalazłem Rotru. Jest tutaj w krzakach, niedaleko miejsca, gdzie zaczęliśmy całą rozgrywkę.
Hey, was tust du hier?
Hej, co tutaj robisz?
Wache halten.
Stoję na straży. Jeśli wałęsałoby się tu kilka obcych lub orkowie, pojawiłyby się problemy.
Fremde oder Orks könnten sich hier herumtreiben und dann stehen Probleme.
Grawerian cię przysłał? E, trudniej się handlem wymiennym.
Nein, ich versuche mich gerade mit Tauschhandel über Wasser zu...
Może chcesz się wymienić?
Warum nicht?
Czemu nie? Pokaż, co tam masz.
Lass mal sehen. Du hast nichts brauch.
Nie masz niczego, bym potrzebował. Dobra.
Nein, mich schickt niemand. Aber ich habe gehört, dass du das Schwert von Pitt bei dir trägst.
Pyt nie, nikt nie przysłał, ale słyszałem, że masz przy sobie miecz Pyta.
Du...
Ukradłeś mu go.
Hm.
Pyt tak powiedział? A jakże?
Wie kommt er darauf, dass ich sein Schwert hätte?
Kto inny ukazuje mu światło dzienne, takie jak kogucie gęby? Niedawno kazałem sobie wykuć nowy miecz.
Ich habe mir erst kürzlich eines neu anfertigen.
Teraz Pyt utrzymuje, że miecz należy niby do tego łajdaka.
Ah, verstehe. Aber was sagst du dazu, wenn nicht nur Pitt, sondern noch ein anderer darauf schwört, dass du der Dieb bist?
Ach, rozumiem. A co powiesz, jeśli nie tylko Pyt, ale jeśli ktoś inny rzeczy, że jesteś złodziejem? Może to tylko przypadek?
Ja, genau, das ist Zufall.
Tak, dokładnie, to przypadek. Jeśli zaraz moja pięść wyślizgnie się i powali ci na gębę, to też będzie przypadek.
Und wenn gleich meine Faust auf...
Okej, handlem wymiennym. No i właśnie. No i teraz powinniśmy się udać po to jajo. E, bo, o, krucze ziele. Bo to jajo jakby nam powinno pomóc przy tym handlu wymiennym, e, więc lecimy tam. Tam w ogóle jest jeszcze jeden ziomek, e, nie wiem do czego on jest tutaj postawiony. W ogóle w stroju, mm, w stroju takim dziwnym, bo jakby z obozu na, brac, na bagnie, bractwa, Badok. Hej.
Hey!
Verschwinde.
Spadaj, żółtodziobie. No i tyle ma nam do powiedzenia. No to my chodźmy po to jajo. Ja wyciągam miecz. Mam nadzieję, że topielca zabije, no ale na wszelki wypadek. Dobra, moi drodzy, ja nie wiem jak, ja nie wiem do końca, jak tutaj mam coś zrobić, żeby tego topielca udało się tutaj doprowadzić. Dobra. Muszę chyba się dać mu trafiać co jakiś czas. Tak jest. Dosyć dobrze idzie. Dosyć dobrze idzie. Teraz musi nie dać trafić. Trudniej się w
Nein, ich...
Warum nicht?
handlem wymiennym.
Oh!
Proszę bardzo, co tam masz? Ża- jajo
Bekomme ich dafür dein Schwert?
Ja.
topielca, to dostanę za twój miecz.
No i nie mogę z nim zawalczyć, a topielec zniknął podczas... O, jest i tutaj.
Czegoś się nauczył.
Tutaj jest topielec, hej ziomuś, chodź tu. Ej, i teraz go doprowadzić. Pięknie. To się może udać, to się może udać. A dobra, ej, idzie, idzie, idzie do Rotru, idzie do Rotru. To powinno być piękne. Czy ta walka się uda? Czy to mi się uda? Topielec ma full H P? Rotru nie. Dobra, topielec zawalczy, załatwi Rotru i to powinno być rozwiązanie tego zadania. Mega trudna sytuacja, mega trudna. Robiłem kilka podejść, no ale się chyba uda, chyba uda. Zapiszmy tylko grę, no bo naprawdę nie było łatwo doprowadzić topielca do Rotru, a muszę po prostu uzyskać jajo z, z, zwłoki jegomościa. Zobaczmy sobie tą majestatyczną walkę. Nie wiem, gdzie on ma miecz. A, bo mu zabrałem miecz, więc już nie jest w stanie po prostu atakować topielca mieczem. Topielec też y, jest nieśmiertelny w ogóle, więc to jest w ogóle sprawa piękna. Rotru już ma połowę życia. Y, patrzcie, jak ta walka wygląda. Niezwykle emocjonująca. Rotru nawala z pięści. Topielec y, nic sobie z tego nie robi. Rotru już ma połowę życia. Y, zaraz mu topielec kolejne, kolejne punkty życia odbierze. Piękna walka. Myślałem, że będzie mocniejsza. No topielec jednak powinien być zdecydowanie mocniejszy, jednak Rotru ma chyba mocną zbroję. Piękna walka. Rotru próbuje z pięścią, pięściami. Topielec jednak e, ma chyba po prostu wpisany kod na nieśmiertelność. E, Rotru próbuje. Próbuje jednak walczyć, a może to po prostu pięści Rotru są za słabe. Już jedna trzecia życia została naszemu najemnikowi. Topielec pięknie tutaj próbuje e, zwycięsko wyjść z tej walki. No i Rotru, Rotru niedługo, niedługo umrze. E, już blisko. Naprawdę kibicuję temu najemnikowi, ale jednak potrzebuję, żeby zginął. Więc jest, jest, tak, dawaj topielec, dawaj topielec, jeszcze troszkę. Jest, jest, no i piękna, piękna sprawa. Topielec e, wygrał, e, wygrał tą walkę. E, my musimy teraz zapisać grę, no i podejść do Rotru, no i zgarnąć z jego ciała wszystko, co tam możemy. Topielec, mam nadzieję, nie będzie za nami szalał. Rotru, proszę bardzo, jajo topielca, esencja uzdrawiająca smażone mięso i faktyczny zwiastun szczęścia. Podrobił sobie miecz, dlatego ten miecz, który my uzyskaliśmy, był niewystarczający. Ja biegnę teraz do naszej twierdzy, no i spotkamy się przed jej wejściem. No i moi drodzy, docieramy w końcu na rynek główny.
Musisz uważać na to, co mówisz.
Proszę bardzo, tak mi się wydaje, że to jest rynek główny. Gdzie jest Pyt?
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Pyt, proszę bardzo. Czy to nie twój miecz?
Hej, Pyt.
Tylko
Alwin, wirf doch mal einen der Holzscheite rüber.
Hej Alwin, rzuć mi tu jedno z tych lach. Ktoś tutaj domaga się porządnego lania.
Ich muss hier mal jemanden verprügeln.
Taylor hat mir erzählt, was passiert ist.
Krawiec opowiedział mi, co się stało.
Ich habe dir das Schwert
Odzyskałem dla ciebie miecz.
Nein, das ist nicht wahr.
Nie, niemożliwe. To rzeczywiście jest zwiastun szczęścia.
Das ist tatsächlich
von Rotru durch einen Tauschhandel, sagen wir mal, erworben.
Skąd go masz? Od Rotru. Zdobyłem go poprzez handel wymienny. Próbowałem ci to już powiedzieć.
Ich habe es dir...
Szukam pracy.
unglaublich. Gut.
Niewiarygodne. W porządku, nagrodzę cię za to, a także postaram się o jakąś robotę
Ich will dich belohnen und arbeiten.
Also eine Belohnung würde mir für den Anfang reichen.
dla ciebie. Na początek wystarczy wynagrodzenie w postaci listu.
Okay.
Ile srebra...
Wie viel Silber willst du haben?
A, wynagrodzenie. Ile srebra sobie życzysz?
Zurzeit arbeite ich für Taliassan.
Obecnie pracuję dla Taliassana.
Silber brauche ich nicht.
Srebra mi nie brakuje, ale przydałby mi się pewien list.
Aber ein Brief wäre mir von Nutzen.
List pochwalny, w którym podkreślisz magiczne zdolności Taliassana.
Ein Brief, in dem du die magische Begabung Taliassans lobend hervorhebst.
Du hast sehr viel für mich getan, aber warum sollte ich Taliassan...
Bardzo dużo dla mnie zrobiłeś, ale dlaczego mam pomóc Taliassanowi? Przecież to nie on odzyskał mój miecz.
Ich bin sein Schüler. Ohne seine Hilfe läge das Schwert jetzt nicht in deinen Händen.
Jestem jego uczniem. Bez jego pomocy miecz nie byłby mi teraz, nie byłby w twoich, teraz w twoich rękach.
Gut, dann schreibe ich dir den Brief.
Dobrze, zatem napiszę ci ten list.
Danke.
Trzymaj. Dzięki. I co z tym listem?
Was ist mit dem Brief?
Hier, der Brief.
Jest go już, już gotowy. Weź go. Cudownie. Cudownie. Krawiec, coś jeszcze ty masz? Nie, dobrze moi drodzy, więc na dzisiaj to tyle. Udało nam się wykonać dwa zadania dla Taliassana. Został jeszcze jeden.
Tylko zachowaj to dla siebie.
No jeszcze została Księga Krasomówstwa, którą będziemy może wykonywać po prostu przy okazji innych zadań. Jestem bardzo zadowolony z tego, co osiągnęliśmy. Mamy dziewiąty poziom. E, tak wyglądają nasze statystyki. E, tutaj mamy e, miecz, niestety, którego jeszcze nie możemy nałożyć. Miecz Rotru to jest w ogóle... A nie, lepszy jest, to zwiastun szczęścia.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Nie, nie miecz Rotru, a jest lepszy. O jeden, ale zawsze.
Uważać na to, co mówisz przy obcych.
Tego nie nałożymy, no bo nosimy strój krawiecki. Tak wygląda nasz ekwipunek.
Zawsze to samo.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Jeśli tak, pamiętajcie o skomentowaniu, zostawieniu łapki pod odcinkiem i subskrypcji mojego kanału.
To nie było zbyt mądre.
Dzięki za dzisiaj, no i do zobaczenia następnym razem.